Już jesteśmy na półkuli północnej. Przepływamy równik. Przed chwilą pokazałem, jak to wyglądało na urządzeniu logistycznym statku. A tak to wygląda zwyczajnie na oceanie. Cieplutko. Około 30 stopni. Bardzo ciepła woda w oceanie. I tak przez 5 dni. Dowcipny był też rysuneczek na mapie pokazującej kurs statku. Przypłynął Neptun. Żeby się tutaj dostać, płynąłem 42 dni. Praia, stolica Wysp Zielonego Przylądka, Capo Verde inaczej. A tak to wygląda na mapie. Ta czerwona kropka to właśnie Praia. A pozostałe to główne wyspy Capo Verde. Wysp Zielonego Przylądka inaczej. A tak wygląda cała droga.
W odległości 10 km od Praia znajduje się fort Świętego Filipa. Ładnie odrestaurowane umocnienia pochodzące pierwotnie z XV wieku. Jedzie się przez pustkowia tutaj. Wyspa jest sucha. Od października do kwietnia, do końca kwietnia ma sezon turystyczny wysoki. Fort ten znajduje się na urwisku w pobliżu miejscowości Cidade Velha. Pewnie się to czyta trochę inaczej po portugalsku, ale to miasteczko właśnie tak wygląda. Małe, nadmorskie, a szczerze go z góry ten fort. We wnętrzu tego fortu najciekawszym zabytkiem, że tak powiem, jest ten okrągłe coś właśnie. Jest to zbiornik na wodę deszczową. Paszcze tych armat patrzą tam w dół. Malowniczo rozłożone u wylotu tego wąwozu. Główną roślinnością na tej największej wyspie Santiago, jak już mówiłem wcześniej, są takie z rzadka rosnące akacje. Kolczaste krzewy i praktycznie nic więcej. Trochę traw. No i jestem w centrum Cidade Velha. Made in Cape Verde.
Ah,
Pamiątki z Capo Verde,
yeah, Cabo Verde.
które prezentuje mi ten miły pan.
Yeah.
Rybki od razu po złowieniu są obierane i sprzedawane są bez skóry. Jak tutaj. Ci młodzi mieszkańcy Cape Verde koniecznie chcieli zrobić im foto. Ulica Bananowa jest tutaj najstarsza i najładniejsza. To tam. Trochę tych budynków już wymaga renowacji, ale jest to urocze miejsce. Ta uliczka naprawdę ma stare domy. Jedną ze specjalności Capo Verde jest grog. Inaczej mówiąc rum. Zwyczajny rum. Jest tutaj sprzedawany w takich butelkach. Można go kupić w małych buteleczkach po 2 i większych po 6 euro. 40%. Próbowałem. Nawet niezły, tylko przeraźliwie ostry. Tak mi się wydawało przynajmniej. Jedna z tutejszych małych szkół medycznych. Ta uczy rehabilitacji. Ten wściekle różowy budynek jest bankiem. To już stare miasto w Praii. I to, co najciekawsze, czyli rynek. Can I look my camera? Ten rynek jest bardzo kolorowy. To białe to jest ser. Jest sprzedawany wraz z takim zielonym liściem owiniętym dookoła. Tutaj również są truskawki.
Mój kolega Eryk czaruje po portugalsku miejscowe piękności, a ja robię zdjęcia. Trafiłem na taki miejscowy sklepik rybny. Popularna tutaj rozrywka. Zauważyłem, że często grają w karty. I to również panie. A tak już wygląda miasto poza centrum. Tamta wyspa na środku Zatoki Portowej ma swoją historię. Kiedyś przechowywano na niej ludzi w ramach kwarantanny, na przykład podczas jakiejś zarazy. A teraz stało się to, co wszędzie w ładnych miejscach, a mianowicie kupił tą wyspę Chińczyk, który chce tam wybudować kasyno. Jestem w tej chwili w centralnym punkcie miasta. Główne budynki rządowe. Tutaj także jeden z takich budynków, gdzie nawet ludzi nie puszczają w jego pobliże. Pałac Republiki Capo Verde jest w tej chwili remontowany za pieniądze Chińczyków. Te wszystkie bardzo oficjalne budynki, pałac prezydenta, znajdują się w pobliżu takiego dużego placu. Te kaktusy mają jakieś pół metra średnicy. Capo Verde w 70% jest krajem katolickim. Przy tym centralnym placu jest taka katedra.